Hej widzowie, następna partia i dzisiaj gramy z przeciwnikiem, z którym jedną partię już rzucałem wczoraj. Zagramy wariant fantasy i zobaczymy, jak przeciwnik to będzie grał. Ja na G6 mam przygotowany skoczek C3, wrzucamy E5. I co na C5? Na C5 mam F4, żeby wzmocnić pionka E5. Dobra, wchodzimy ze skoczkiem na F3. Ok. Ok, tutaj trzeba teraz się zastanowić, żeby czegoś głupiego nie zrobić. Bo teraz pionek wisi. Goniec B5 wygląda jak ruch. Po biciu biorę hetmanem i grożę temu pionkowi. Dobra, goniec B5. Zagramy tutaj coś ciekawego. E6 dla wsparcia tej pozycji. Bardzo fajnie, ciekawie. Przeciwnik tutaj agresywnie podchodzi do tej sytuacji. Wrzucę gońca na E3, żeby bronić pionka. Przy okazji może to zbiję. W sumie nie widzę przeciwwskazań. Zagram najpierw H3, żeby wywalić tego gońca, żeby wymusić wymianę. Wezmę, tego zbić nie można, bo jest związanie. Znaczy można zbić, ale nie grozi to stratą figury z uwagi na związanie. I teraz znowu ważny ruch. Myślę, że goniec F2 wygląda przyzwoicie. Goniec F2, żeby nie było skoczka F5 z atakiem na tego gońca. F6. F6 wygląda groźnie. F6 wygląda groźnie, ale mogę to zbić. Dobra, na pewno to zbiję, bo nie podoba mi się, że przeciwnik ma możliwość zbicia i wykorzystania tego związania. I teraz bym chciał zrobić roszadę i atakować pionka E6. Może powinienem zacząć w sumie od ruchu hetman E2, ale trudno, trudno tak stwierdzić. Wchodzi przeciwnik z widełkami. Tego gońca mi jakoś bardzo nie żal. Jak zbije, to weźmie gońcem i będzie miał przewagę po czarnych polach.
Więc chyba hetmanem bym się chciał odsunąć. Ale ten goniec mi się wtedy nie podoba, bo ten goniec może paść ofiarą ataków przeciwnika. Mógłbym wycofać hetmana na D1, przeciwnik bije, skoczek bije, a i tracę tutaj. Dobra, zbiję to. Zbiję to, żeby nie mieć problemów. Króla ustawię na H1, bo przeciwnik nie ma białopolowego gońca, więc król na H1 będzie stał dobrze, nie będzie można go łatwo atakować. I co dalej? No, przeciwnik się tutaj rozwija całkiem fajnie. Pole G3 trzeszczy, bardzo tutaj słabo jest, ale goniec ustawi się na polu D3, będzie atakował tego skoczka i jak przeciwnik ustawi się na E3, to zajmę po prostu wieżą pole E1 i będę próbował wymienić wieżę za dwie lekkie figury, co musi być dla mnie dobre. Tym razem będę uważał na widełki ze strony rywala. Spróbuję uniknąć takich błędów taktycznych, z jakimi mieliśmy do czynienia wczoraj. Miejmy nadzieję, że się czegoś nauczyłem po wczorajszej partii. I zobaczmy. O, super idea. Super idea. Skoczek G3 z widełkami grozi. A jak wezmę, to przeciwnik prawdopodobnie zbije to wieżą, żeby naciskać dalej na moją pozycję. Co ja bym chciał teraz zrobić? Mogę to wymienić i przerzucić skoczka do ataku, ale nie podoba mi się, że wieża tutaj stanie, prawdę mówiąc. Mógłbym jeszcze wycofać się skoczkiem, żeby zablokować pole G3 i grozić zbiciem gońca. Ale ten goniec po prostu zbije mi pionka. Dobra, załóżmy, że on zbije. Wchodzę na B1. Tak trudno powiedzieć, bo hetman może się na przykład cofnąć na F6 i bronić. Jak wezmę, to zbiję pionkiem. Spróbuję jednak zbić. Spróbuję zbić i jeśli weźmie wieżą, to będę próbował moją wieżę przerzucić do ataku na pionka E6. Będę próbował grać na tę słabość.
No to próbujemy. No to próbujemy. On może zdublować wieżę, ale zdecydował się zagrać inaczej. I co teraz bym chciał spróbować? Mogę spróbować zagrać G4. Wygląda to na bardzo ryzykowny ruch, ale wieża się wycofuje i skoczek bije E5. Taka ciekawa idea. Idea skoczek bije E5, ale nie działa, bo pionek bije, hetman bije z szachem. Może to działa, bo jak król się odsunie, to biorę gońca z szachem. Tylko że ten król będzie okropnie osłabiony wtedy. Król będzie okropnie osłabiony i boję się, że to doprowadzi do mojej porażki, ale i tak chcę to zagrać, bo jeśli tego... O nie. Wieża F4. Dobra, dobrze, że tego nie znalazł, bo nie mogę bić wieży, bo dostaję mata. Więc super. To teraz biorę pionka i nie mam pojęcia, czy to jest dobre, ale pionka nie można zbić, bo hetman daje szacha. Wieżą nie można się zasłonić, bo bije drugą wieżę z szachem. A królem nie można odejść, bo goniec też bije z szachem. I wchodzę do końcówki z dwoma pionkami przewagi wtedy. I to byłby idealny scenariusz, ale przeciwnik oczywiście gra dobre szachy, więc nie tak łatwo będzie z nim wygrać. Na pewno nie taką tanią sztuczką. Ale zobaczymy, co się tutaj uda. Co ja mogę? To jest kluczowe pytanie w tej pozycji. Co ja mogę mu zrobić? Mogę zagrać skoczkiem na E3 i przerzucić go na G2 defensywnie. I chyba zagram w ten sposób, bo pionek E6 będzie słaby, a ja chcę mieć trochę większą kontrolę tutaj. Chcę wyrzucić tego hetmana przede wszystkim z ataku na pionka H3. Chcę mieć większą kontrolę nad tym, co się dzieje na skrzydle królewskim. Chcę tutaj zabezpieczyć moją pozycję i zacząć atakować punkt E6 albo nawet bić pionka na B7. Będę mógł, jeśli ten hetman się stąd wycofa. Więc w tej chwili grozi hetman skoczek G2 i jak przeciwnik wróci hetmanem na H6, to mogę go jeszcze wypędzić, ale wtedy będzie bronił swojego pionka, więc nie wiem, czy jaki jest w tym cel. Może to nie ma sensu.
Interesujący ruch. Ale ja zagram tędy. I chciałbym zagrać hetman B3 z atakiem na pionka, z atakiem na gońca. Więc byłoby super, gdyby ten hetman nie wycofał się na H6, ale jak wycofa się na H6, to mogę przepchnąć. Hetman gra na G7. Też fajny ruch. I co robimy? Co robimy, widzowie? Mało czasu, ten przeciwnik jest naprawdę szybki, muszę przyznać. Dobra, chwilowo hetman B3. Materialnie stoimy równo. Jak wymienimy hetmany, to będę zadowolony. Myślę, że będę zadowolony, bo tutaj się wszystko na skrzydle królewskim broni, a otwarta kolumna B pozwala mi na jakiś tam atak. Moje wieże są dosyć aktywne. Okej, okej. G5. Dobra, idę w G5 i jak on się odsunie hetmanem, właśnie, to mogę zbić. Wieża bije, hetman bije, a i on bije tędy. Odchodzę. Goniec C5. Uj, to jest bardzo złe dla mnie, niestety. To jest bardzo złe. Więc musiałbym najpierw zagrać królem. Obronić tego pionka. Albo zagrać wieżą na E3. Może lepiej było na F3, drugą wieżą. Ale nie, tak jest też dobrze. Okej, on mnie bije. Biorę pionkiem z C, żeby moje pionki broniły się nawzajem i żeby nie mógł mnie atakować przez C7 lub C8. Będę chciał zdublować teraz wieżę i atakować tego pionka E. On może to przepchnąć, ale ja nadal mogę się zdublować. Może on też się zdublować. I nie wiem, do czego to doprowadzi. Mogę zagrać skoczkiem na H4 i grozić F5. Więc dobra, ja dubluję wieżę. Teraz grożę zbiciem pionka. Tutaj jest broniony przez skoczka. Jak on się zdubluje, to skoczek... To myślę, że zagram skoczkiem i będę groził zagraniem F5. I to wygląda, jakby miało dużo sensu. A zaraz skonfrontujemy ten plan z rzeczywistością.
Zatem skoczek. Zbić nie można, bo jest związanie. I chcę teraz zagrać F5 i jak on zagra goniec D4, to wieża musi się cofnąć na E2, żeby nie było widełek. Po widełkach bym stracił lekką, no straciłbym skoczka lub jakość i nie mogę sobie na to pozwolić, bo to byłaby porażka, więc muszę się od razu wycofać. I F5 bardzo mi się podoba ta idea. Ale muszę powiedzieć, że to jest naprawdę świetny przeciwnik. Wczoraj wygrał ze mną, wykorzystał każdy mój błąd i błyskawicznie mnie ograł do samego końca. I dzisiaj też gra bardzo szybko i bardzo precyzyjnie. Też bym chciał grać tak szybko. <laughs> Ale zobaczymy, ale zobaczymy. Może uda mi się go jeszcze ograć w tej partii. Idę do przodu zgodnie z planem, bo mam za mało czasu, żeby myśleć o czymś innym. Okej. Czy to ma sens, takie granie? Chyba więcej sensu ma... Dobra, biję to. Biję to. Więcej sensu ma zbicie. Biorę pionka. Miałem lekką obawę przed tym. I wracam skoczkiem na H4. Teraz jak zbiję mi pionka, to wchodzę na F3 z widełkami i zdobywam drugiego pionka, co powinno dać mi zwycięstwo. A, on jednego pionka odbije, ale to nadal powinna być wygrana. Okej, on już zagrał, nie zauważyłem. Dobra, on zagrał. To ja cisnę tego pionka. Wieża. Zagram królem, ale na szacha się nadziewam, ale wtedy on zejdzie z obrony pionka. Coś za coś. Coś za coś tutaj. Chciałbym zagrać H4, obronić tego pionka. Ale zobaczymy, co tu się stanie, bo ta partia znowu się zrobiła szalona. Tędy. Jak bije, to on daje szacha, ma taki wtrącony ruszek i kończy się partia, więc gram tak. Jak zagra tędy, to wymienię chyba nawet tę wieżę.
Nie, zagram tutaj. Zagram tutaj, to nie ma sensu grać tego inaczej. A, ale znowu ma kombinacje. Wszędzie są kombinacje i zdobywa jakość, ale ja mam te dwa pionki i skoczka. Dobra, czy ja to mogę zagrać tak? No muszę to brać, bo nie mam czasu. Jak mnie zbije, to wychodzę z pionkiem przewagi, ale on pewnie ma jakiegoś brzydkiego szacha. I nie mam żadnej przewagi w tej pozycji. Goniec G3 wygląda, jakby bardzo utrudniało mi życie. Więc dziwne, że jeszcze tego nie znalazł, ale okej. I bije teraz mi tutaj. No dobra, unikam wymiany, bo jak się wymienię, to po prostu jestem bez figury, a tak to jeszcze mogę czegoś próbować. Chociaż ten czas znowu. Szach. Brona pionka. Próbujmy czegokolwiek, żeby tutaj jeszcze się wykaraskać z problemów, ale... No i już teraz wchodzi z szachem, drugą wieżą. Tędy, okej, okej, związanie. Podejdę królem. Spróbujmy tutaj po prostu na szybko coś, cokolwiek wymyślić. Dobra, pionek. Jak mnie zbije, to nie wiem, podejdę królem na F4, trochę się wydostanę z tego. Spróbuję go trochę poszachować, cokolwiek. Tutaj. Dziwnie zagrał. Dziwnie zagrał, ale nic mi to nie daje. Mogłem go związać. No, nie mam czasu. No i co dalej, dalej, szybko.
Nie, może na jakiś pat jeszcze, ale za mało przeciwnik ma materiału, żeby tutaj mnie zapatować chyba. Dobra, jest atak na pionka, atakuje następnego. I teraz już tracę wieżę. Ostatnia szansa na pata jakiegoś, ale rywal tutaj wie, co robi, więc raczej to się nie uda. No dobrze. Kolejne zasłużone zwycięstwo przeciwnika. Zróbmy analizę. No dobrze, miałem jakiś genialny ruch tej partii. Jestem ciekaw, gdzie to było. Zobaczmy, co się tutaj stało. No poszedł wariant fantasy. Czuję, że całkiem tutaj jestem nieźle przygotowany. Niby trzeba było bić pionka. Może tak. Rzeczywiście nie było chyba przeciwwskazań. Tutaj silnik bardzo jest niezadowolony, że tego pionka nie zbiłem, ale ustawiłem się fajnie figurami i ta pozycja nie była wcale zła. Czarnopolowy goniec niby był bardzo silny, ale ja jestem zadowolony z tego, jak moje figury stanęły. I tutaj przeciwnik popełnił błąd, mi się wydaje, bo... A nie, dobra, ja sobie wkręciłem, że on może bić tędy, ale to nie jest mat, bo mogę się przecież zasłonić hetmanem. Znowu taktyka się kłania, trzeba troszeczkę dokładniej grać. I tutaj przeciwnik pozwolił mi zdobyć pionka. A, i atak na wieżę i pionka. Znowu prosta taktyka, którą przeoczyłem. Szkoda. Naprawdę szkoda. Ale dalej też grałem nieźle, muszę powiedzieć. Patrzcie, jednak ten ruch wieża E6 działał, bo ja myślałem, że to nie działa z uwagi na to, że jest wieża E6. Hetman bije. Hetman bije. Znowu przeoczyłem, że hetman broni tego pionka. Chwila, tutaj zrobiłem misklika. Ja nie zagrałem tego wariantu, bo byłem pewien, że przeciwnik bije na H3. Ostatnio moja kalkulacja naprawdę jest beznadziejna. Będę nad tym mocno pracował. Zobaczmy, co się stało w partii. Zamiast tego zagrałem wieża E3, zbiłem pionkiem, pozycja jest jak najbardziej równa, ale przeciwnik po prostu dużo szybciej podejmuje decyzję. Tutaj było nieźle. Ten ruch był nieprawidłowy według silnika.
I tutaj już za bardzo mnie zaatakował. W ogóle to, jak on tutaj wjechał figurami, to był majstersztyk. Tutaj mnie po prostu zmasakrował ten przeciwnik. Już końcówka, ta taktyka z gońcem i wieżą. Chcę to jeszcze raz zobaczyć. No bo tutaj wpuściłem jego gońca i on nie wykorzystał niby tego, że może zbić mojego pionka, ale jakby zbił pionka, to ja bym po prostu bił jego pionka, więc... A, nie mogę, bo związanie. No dobra, ale zagrałem wieża F1 na wymianę, dało mi szacha i bardzo długo się zastanawiał. No jeśli zagrał już wieża goniec F2, to wydaje mi się oczywiste, że wróci gońcem potem na G3. Znaczy, że zagra gońcem na G3, żeby zdobyć materiał, tak? Może nie. Dobra, to nie było oczywiste w tym miejscu. Tutaj goniec G3 było oczywiste. Król na G2. I co? I tutaj się okazuje, że jeszcze coś miałem? Coś tu przeoczyłem. Bo mi się wydawało, że w tym miejscu... Okej, to się okazuje, że jest remis. Czyli trzeba było wymieniać wieżę. Ja chciałem tego uniknąć, żeby jeszcze móc go szachować i walczyć jakoś o remis. Ale okazuje się, że tutaj przeciwnik nie wygrywa tej partii, że zdążę chyba dobiec do tych pionków. To zaskakujące. Goniec E1 pokazuje silnik, a nie muszę dobiec do tych pionków, bo grożę dorobieniem hetmana i trzymamy się w cugzwangu po prostu. Ja nie mogę wygrać tego, ale przeciwnik nie może odejść królem, żeby mnie dorobił hetmana i nie uda mu się mnie powstrzymać. No ale na takim krótkim czasie już nie byłem w stanie podjąć takiej racjonalnej decyzji i tutaj przeciwnik już mnie po prostu wykończył w dobrym stylu. Jeszcze się przez chwilę przyjrzę, czy gdzieś tutaj nie wypuścił przewagi, ale nie sądzę, żeby do czegoś takiego doszło. No i tutaj to już jest koniec. Jeszcze dałem się zamatować. No nic, niestety czasem takie passy porażek się zdarzają, ostatnio częściej niż rzadziej, ale oczywiście podniesiemy się z tego i będę dalej walczył o zwycięstwa, o wbicie wyższego rankingu. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, była agresywna partia. Zachęcam do subskrybowania i komentowania. I jutro spotykamy się znowu, więc dzięki i do zobaczenia.